No siemaneczko wszystkim. Słuchajcie, dzisiaj mamy dziewiątego maja. Powoli zaczynam banany, te, które musiały na ciepło zimować, wynosić do szklarni, ponieważ już ze szklarni część bananów wywędrowała, więc robiło się miejsce. Więc jak widzicie, biorę się za wynoszenie. I tak na przykład Bengal Tiger idzie, Itinerans India Form. Tutaj mamy, kurczę, jak on się nazywał, zaraz wam powiem, Gros Michel. Gros Michel, Musa Apple. Musa Apple już ładnie zaczął rosnąć. Wypuścił tutaj środkową ładną dzidę. Tam mamy e, tureckie banany. Tam na drugim planie jest, e, jak to się nazywa, e, Red Daka. Red Daka, ten, który był ścinany, ten mniejszy, który ma odrost. A tutaj, jak widzicie, e, jest ten większy, też zaczął rosnąć, także wymiana ziemi i ścięcie mu pomogło. Tutaj jeszcze rzut oka na Grand Nine'a. Całą zimę trzymał tego jednego liścia i ten był taki zwinięty. Ten się rozwinął, widzicie, puścił kolejnego. Także one idą do szklarni i te cieplejsze, bardziej ciepłolubne banany oczywiście też pójdą do gruntu, ale chwilę później. Tam mamy jeszcze, może trochę bliżej pokażę, moje nabytki, te ostatnie, czyli tu jest Musa Ice Cream i tutaj jest Musa Williams. Siamensis, jak widzieliście, miał zgnitą bulwę, niestety nie przeżył. Oczywiście firma się nie odezwała, olali mnie, także nie polecam u nich zakupów. Tego francuskiego sklepu La Maison du Bananier nie polecam, no. Szczerze mówię, jak jest. Figi też muszę e, zanieść już do szklarni. Jak widzicie, rącznika powschodziło pełno. Powybudzały się też już eskulenty. Także jeszcze chwila i będę miał cały ogród obsadzony. Za chwilę jeszcze pokażę Wam, co zostało w szklarni, bo reszta oczywiście już jest wysadzona. No i dobra, jesteśmy w szklarni. Pokażę Wam resztę roślin. Tu jak widzicie, bardzo licho przezimowała Velutina. A tutaj mamy figę Rondo de Bordeaux. Jak widzicie, figi już są całkiem konkretne. O, tu mamy na przykład e, to jest Peretta. Peretta w tym roku olbrzymiego owoca dała. Tutaj mamy Brown Turkey.
Tutaj już trąby anielskie, czyli brugmansje, kwitną mi na maksa, pachnie w szklarni elegancko. Tam jak widzicie Francesco, Peretta, też już pełno owocków figowych. Tutaj e, wybudzają się jeszcze kanny. Ja w tym roku kanny wyjątkowo późno zacząłem wybudzać. Mm, także jak widzicie, rosną sobie elegancko. Tam na drugim planie bougainvillea z burzą kwiatów. Tutaj jakieś drobnice, jakieś figi, jakieś brugmansje, pelargonie, figi. E, tu na przykład Blackstem jest też do wysadzenia. E, tutaj mam maurylasków. Jeszcze mi ich kilka zostało. Jakby ktoś był chętny, to zapraszam. Oczywiście paszporciki wystawiam. E, tutaj jak widzicie kolejne moje figi, które były ostatnio zakupione, czyli Black Magic, Black Magic i ta druga Black Mission. Nie, nie Black Magic, to jest, tamta jest Black Mission, a to jest figa Royal White, czyli to jest o żółtych owocach. Tu kolejne zmarnowane welutiny. W tym roku welutiny mi wyjątkowo słabo przezimowały, jak widzicie, wyglądają jak obraz nędzy i rozpaczy. <laughs> Tutaj Red Tigerek, e, jakiś pojedynczy, basioki też w trakcie ukorzeniania. Tu mam jeszcze do wysadzenia jednego dużego basioka. Tu muselki, te, które mi się tak ciężko oddzielały, jak widzicie, już startują, bo już niektóre po jednym liściu e, wypuściły. Tu mamy kolejne Red Tigerki. Tutaj mamy pepino. Pepino już zaczęło szaleńczo rosnąć. Pryskałem chyba raz już na przędziorka, ale niestety no, przędziorek kocha pepino naprawdę, więc ono musi wylecieć na dwór, wtedy się szybko wyleczy z przędziora. E, tutaj Red Tigery, tutaj mamy e, Izashi, gdzieś tu jeszcze była Laterita, ale to chyba, o, tam była Laterita, a tam po lewej stronie były basio, yy, velutiny. No i tutaj brugmansje już zaczęły się bardzo ładnie wybudzać, jak widzicie. Już niektóre też zaczynają kwiaty puszczać, zwłaszcza te żółte, bo one są zawsze pierwsze. No i tu mamy sterlicję, tam na drugim planie, już słabo je widać, ale pokażę Wam, jak będę je przesadzał do większych doniczek. Sterlicje Reginy, mam po dwie sztuki w doniczkach i tu mam Nikolajki, które kupiłem Z półki śmierci ma, mają się dobrze, jak widzicie, rosną elegancko. O, tu jeszcze kalidora niewysadzona. Jak widzicie, brakuje składników odżywczych, bo zaczęła żółknąć, ale spokojnie pójdzie na, na dwór, to nadrobi. No i tu jeszcze jakieś pojedyncze kanny. Także jak widzicie, też sadzenie zacząłem. Także sezon uważam za otwarty. A, i tu jeszcze ta moja ostatnia figusia, którą kupywałem. Zobaczcie, to jest ta, która ma biało-zielone, e, biało-zielony pinek i owoce też są podobno biało-zielone. Panacze, pancze, chyba jakoś tak się nazywa. Także zobaczymy. Póki co to zobaczcie, na listkach takie fajne przebarwionka widać. Jaśniejsze, ciemniejsze, o takie plamki. No i tyle, drodzy, na dzisiaj. Jak powysadzam do ogrodu już wszystko, to wam nagram, pokażę, jaka w tym roku jest kompozycja. No i tyle. Trzymajcie się, na razie. Cześć.